W sobotę Wzgórza Piastowskie zaprezentują swój potencjał, jak na razie jeszcze na papierze, w formie projektów przygotowanych przez znanych architektów oraz dzięki makiecie przygotowanej przez uczniów budowlanki. Ale po rewitalizacji przekonamy się o prawdziwej potędze tego miejsca.
Zielonogórzanie chcą miejsc do rekreacji i wypoczynku, dobrze o tym wiemy. W związku z tym chcemy skomasować to wszystko, co jest i służy temu, abyśmy mogli przyjść z całą rodziną wypocząć. Mamy mini zoo, mamy ogród botaniczny. Zobaczmy setki tysięcy osób, które tam chodzą i pytają się, kiedy będzie większe, więc chcemy rozbudować mini zoo. No, nie będę wspominał, co się działo w zimie, kiedy spadł śnieg na Tatrzańskiej, więc mieszkańcy chcą, aby Tatrzańska była górką, na której można jeździć nie tylko i wyłącznie okazjonalnie, ale przez cały rok.
1 kwietnia na wzgórzach odbędą się Piast Igrzyska. To będą zmagania sportowców, amatorów i zawodowców, młodszych i starszych w różnych dyscyplinach. Od popularnych spacerów z kijkami przez biegi po jazdę na rowerze. Oprócz wydarzeń sportowych na wzgórzach zaplanowano też mnóstwo bezpłatnych atrakcji dla całej rodziny. Pokazy sprzętu wojskowego, występy artystyczne, strefa zabaw dla najmłodszych. Rekreacja i wypoczynek na świeżym powietrzu w otoczeniu przyrody. Tak zapowiada się sobota na Wzgórzach Piastowskich.
Lokalizacji ścieżek dochodzących do wieży na Górze Tatrzańskiej.
Start już od godziny 13.
Zapraszamy z dziećmi, będzie wiele atrakcji, będzie można pojeździć bryczką, będzie można na koniu pojeździć, będzie można się przebiec. Stowarzyszenie Zielona Góra Zacznie Biegać szykuje bieg. Robert Górski, Stowarzyszenie Rowerem do Przodu organizuje rajd rowerowy. Harcerze ZHR grę terenową dla najmłodszych, gdzie będzie można poszukać skarbów po naszych wzgórzach piastowskich. Też tutaj na Wzgórza Piastowskie, podziwiać te tereny.
Piast Igrzyska i rodzinny piknik na wzgórzach to wydarzenia towarzyszące przygotowaniom miasta do przeprowadzenia jednej z najważniejszych rekreacyjno-wypoczynkowych inwestycji ostatnich lat.
Harcerze ZHR.
Władze Zielonej Góry planują rewitalizację tego terenu i wiadomym jest, że na wzgórzach na pewno pojawi się wieża widokowa wysoka na kilkadziesiąt metrów oraz całoroczny stok narciarski. O pozostałych atrakcjach zadecydują zielonogórzanie.
Podobnie jak weszło na Dolinie Gęśnika, będziemy zbierali głosy na poszczególne elementy zagospodarowania. Podzieliliśmy to na dwie grupy rzeczy, które zaproponowało miasto z własnej inicjatywy i są to różne warianty pewnych konkretnych propozycji, warianty lokalizacyjne. Natomiast druga grupa to są rzeczy, które zaproponowali architekci w swojej inwencji twórczej.
Szerokie konsultacje w sprawie zagospodarowania wzgórz piastowskich będą swego rodzaju koncertem życzeń. Architekci przygotowali swoje koncepcje zagospodarowania wzgórz. Zielonogórzanie będą mogli wybrać między poszczególnymi elementami, ale także zgłaszać swoje indywidualne propozycje. Koncepcja rewitalizacji to ciągle sprawa otwarta, a na realizację tego zadania przewidziano około 40 milionów złotych.
Będziemy zbierać głosy Państwa w postaci naklejek, które będą...
Wszystko za sprawą dofinansowania z programu Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych.
Teren jest super ukształtowany, nadaje się do tego, żeby spędzać tutaj czas Nie tylko godzinę czy dwie, ale praktycznie cały dzień. Stąd też pomysł takiego kompletnego produktu, gdzie jakby szkieletem jest wieża i Górka Tatrzańska, a resztę tak naprawdę wybierzemy właśnie w tą sobotę.
Mam nadzieję, że mieszkańcy nam podpowiedzą, bo słyszałem o tym, że część chce lodowiska, część nie chce lodowiska. Ja uważam, że warto by było zrobić ścieżki rowerowe, takie do single tracka, czyli troszkę bardziej ekstremalne, a te warunki, które są tutaj, temu sprzyjają. Oczywiście myślimy o parku linowym, myślimy o jakimś dużym placu zabaw, myślimy o minigolfie, ale to mieszkańcy mogą nam podpowiedzieć, bo być może mają inne ciekawe propozycje, więc zapraszamy.
Organizatorzy proszą, aby w sobotę, wybierając się na Wzgórza Piastowskie, skorzystać z komunikacji miejskiej w godzinach od 12 do 18 autobusami linii numer 8, 14, 44 i 80 pod amfiteatr. Dojedziemy bezpłatnie.